Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z najnowszą gazetką z Kauflandu, która będzie nas obowiązywała do środy, czyli do 19 lutego. Także zapraszam Was na szybki przegląd nowości i aktualności oraz promocji z serii Parkside. I tak na początek mamy wiertarkę udarową za 80 zł. Jest to model PSBM D5, liczba uderzeń maksymalnych 49 tysięcy na minutę, moment obrotowy maksymalny 13 Nm, maksymalna średnica 25 mm w drewnie i 13 mm w betonie. Czyli taka zwykła wiertarka, ale na kabel. Pod spodem promocja, szlifierka za 139,90, czyli przecena o 10 zł z kartą Kauflandu. Jest to podwójna szlifierka z serii Parkside. Tak się prezentuje. I lecąc dalej, widziałem jeszcze, że po drodze mamy tutaj za 300 zł, a dokładnie 299, odkurzacz piorący PWS 20E4. Posiada on pojemnik zbiornika na wodę, detergentu 4 litry, wydajność spryskiwania to jest 1 litr na minutę, ciśnienie spryskiwania 2 bary, długość węża ssącego 2 metry, długość przewodu sieciowego 7,5 metra. I tak się prezentuje ten odkurzacz. No i dobra. I wracając do głównego naszego wątku, czyli kategorii Parkside, mamy z powrotem tą szlifierkę za 139,90 i dokładnie jest to model PDOS 200C2. I tak, uziarnienie ściernic 36 na 80, prędkość obrotowa 23 metry na sekundę, długość kabla sieciowego 2 metry, a ściernice wymieniane są bez użycia narzędzi. I w zestawie mamy dwie ściernice do szlifowania zgrubnego i precyzyjnego. Tak to wygląda. Moc przyłączeniowa 200 W. Pod spodem akumulatorowa wkrętarka PARS 4 A1 4V bez zasilacza w zestawie. W zestawie za to mamy 5 bitów wkrętakowych, jeden wkrętak, jeden kabel ładujący USB-C 1,5 metra oraz ergonomiczny uchwyt z powłoką. I trzy wstępnie wybierane poziomy momentu obrotowego. Posiada taki śrubokręt 50 zł. Z prawej strony tutaj mamy już trochę większą przecenę, bo 200 zł z kartą Kauflandu, czyli 50 zł taniej. I mamy tutaj wciągnik łańcuchowy. Maksymalnie wciąga 1000 kg, czyli tonę. Ładowanie, podnoszenie i opuszczanie ciężaru, zintegrowany system hamulca, obrotowy hak do zawieszania ładunku z zabezpieczającym uchwytem. Tak się prezentuje. Sporo tego łańcucha.
Dobra. Pod spodem narzędzie wielofunkcyjne za 100 zł, długość przewodu 2 metry, moc 250 W, a model tego urządzenia to PMFW 250A1. Do piłowania, przecinania, zeskrobywania i szlifowania. Prędkość obrotowa na biegu jałowym 22 000, a kąt oscylacji wynosi 3 stopnie. Następnie, zobaczcie, ile tutaj mamy drobniejszych artykułów. Po pierwsze, urządzenie do ostrzenia PSS 65D1. Szybkie i proste ostrzenie ostrzy, wierteł i dłut. Przezroczysta osłona przed iskrami, bezstopniowo ustawiony kąt szlifowania, praktyczne uchwyty nasadek, kąt szlifowania od 15 do 50 stopni, stopa z otworami do montażu na stole roboczym. 70 zł za takie urządzenie. Z prawej strony precyzyjne szczypce mechaniczne, uchwyty z wewnętrzną sprężyną, uchwyt dwukomponentowy, szczypce szpiczaste, długość 150 mm, obcinaki boczne, długość 110 mm, kombinerki, długość 120 mm i szczypce półokrągłe o długości 125 mm. I takie cztery elementy mamy za 20 zł. Pod spodem zestaw gwintowników i nażynek za 50 zł. Ostatnio było to też w Lidlu. Na wewnętrzny i zewnętrzny gwint w przejrzystym pojemniku. Naprawa i nacinanie metrycznych gwintowników ISO oraz gwintów 1/8 cala w precyzyjnym wykonaniu. Tak się prezentuje to pudełko z gwintownikami, nażynkami. Z prawej strony szczotki druciane, różne rodzaje po 15 zł. Obok zestaw akcesoriów drobnych, różne rodzaje zestawów po 10 zł. Czyli z tego, co tutaj widzę, to mamy albo podkładki, albo nakrętki, albo opaski zaciskowe, metalowe. Pod spodem tarcze do cięcia metalu lub stali nierdzewnej, tarcza o średnicy 180 mm, otwór o średnicy 22,23 mm, szerokość cięcia 1,8 mm, do cięcia stali, metali nieżelaznych, profili z odlewu i żelaza 14 zł. I w zestawie jest 6 sztuk. Następnie lampa, która też ostatnio była w Lidlu, czyli reflektor LED z funkcją powerbanku PBSL 5000B2, akumulator litowo-jonowy 3,7 V, 5A, powerbank o pojemności użytkowej 1700 mAh, strumień świetlny 2 razy 500 lumenów, moc 2 razy 5 W, czas świecenia około 3 godzin na obu reflektorach i około 5 godzin na jednym reflektorze.
Następnie również szczypce do nitowania nakrętek z Lidla z osprzętem. Zawartość tego to 30 razy M5 na 30 razy M6, 30 razy M8 na 30 razy M10 i 30 razy M12. Idealne do nitowania, czyli dokładny zestaw z Lidla. Następnie piła kabłąkowa lub zestaw z mini piłą kabłąkową do metalu i drewna, skrzynka uciosowa do skracania listew, profili i rur, beznarzędziowa wymiana brzeszczotu i regulowane naprężanie po 15 zł. Takie piły. Następnie zestaw uchwytów lub magnesów spawalniczych, różne rodzaje, 15 zł za sztukę bądź za zestaw. Tak się prezentują. Z prawej strony mamy zestaw pasków magnetycznych za 20 zł i w zestawie mamy jest jedna listwa magnetyczna 200 mm, jedna listwa magnetyczna 300 mm i jedna listwa magnetyczna 470 mm. Idealny do warsztatu, garażu i domu. Następnie 32-elementowy zestaw do układania i przechowywania. Dwa elementy ścienne z różnymi pojemnikami po 60 zł taki zestaw. Na kolejnej stronie to, co już było na początku, czyli wiertarka udarowa PSBM D5. To już o niej wspominałem. Także ona jest za 80 zł, maksymalna jego moc to 500 W, a długość przewodu wynosi 2 metry. Kolejnym sprzedawanym elementem są klucze hydrauliczne i są to zestawy trzech kluczy lub klucz do rur 560 mm typ S. I takie klucze są za 40 zł. Następnie skrzynka narzędziowa, pojemność maksymalna 6 litrów, nośność maksymalna 10 kg, z uchwytem na kłódkę, ze stabilnymi uchwytami do przenoszenia, duży schowek do przechowywania i transportu narzędzi. 35 zł. Metalowa skrzynka spoko, bo jest wytrzymała, przynajmniej powinna być wytrzymała. Następnie zestaw łomów za 60 zł. Są tutaj dwie sztuki w zestawie. I tak, pierwszy łom 600 mm, trzon sześciokątny 16 mm, drugi łom 900 mm, trzon sześciokątny 18 mm. Z nasadką ochronną z tworzywa sztucznego do usuwania gwoździ i desek podłogowych, do prac rozbiórkowych i tym podobne. Zakrzywiona główka pazurowa, wykuty ze stali sześciokątnej. Z prawej strony czteroelementowy zestaw dźwigni montażowych za 60 zł. Z utwardzanej stali CRV, dwukomponentowe uchwyty z osłoną, długość około 200 mm, 300, 450 i 600.
Następnie po 15 zł mamy młotki różne rodzaje. Po środku są dwie pary skarpet za 10 zł. Skarpety robocze, rozmiar od 36 do 46 i jedna para wychodzi za 5 zł. Następnie mamy zestaw kluczy nasadowych ze stali chromowo-wanadowej CRV i stali S2 w pojemniku do przechowywania z uchwytem do przenoszenia, przedłużka uchylna 6,3 mm, czyli 1/4 cala. Taki zestawik fajny. Jest klucz 18, 16, 17, 18. Jest, skoro jest 18, to pełnowartościowy zestaw. Ok. Następnie kowadło kowalskie z młotkiem za stówkę. I mamy albo 3-kilowe, albo 10-kilowe kowadło. A pod spodem reflektor roboczy LED PASL 44A1 za 120 zł. Strumień świetlny lampy 4500 lumenów, temperatura barwy 6500 Kelwinów, czyli jest to zimna biel. Długość przewodu sieciowego 3 metry, klasa szczelności obudowy IP54, moduł LED bez możliwości przyciemniania i wymiany. I to wszystko na dzisiaj. Także szybki przegląd aktualności, nowości i przecen z Kauflandu. I widzimy się, słyszymy już w najbliższym czasie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.